Nagrody.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Mega okazja w Media Expert. Kup w zestawie piekarnik parowy Hisense z funkcją Airfry, pieczenie bez dodatku tłuszczu i sterowaną dotykowo płytę indukcyjną Hisense z łączonymi polami grzewczymi. A zmywarkę Hisense z programem skutecznego zmywania w ciągu jednej godziny dostaniesz za złotówkę. A do tego sześćset złotych zwrotu na konto za zakup zestawu.
Bo w Media Expert taniej masz.
Primo to jakość, gusto to smak. Primo! Gusto! Primo! Primo to jakość, gusto to smak.
Cześć, dziś jednak nie zagram.
Przeziębiłaś się?
Mam katar, zatkany nos i ból głowy.
Słuchaj, może warto połączyć te kropki. To mogą być przejściowe objawy zatokowe ukryte w przeziębieniu. Weź Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwie substancje. Jedna odtyka nos i zatoki, druga uwalnia od bólu.
Już mi lepiej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką załączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sprawdź, jak to jest. Kiedy kredyt na upatrzoną okazję możesz wziąć tu i teraz, a zacząć spłacać dużo później. R R S O jedenaście i cztery dziesiąte procent. Weź kredyt gotówkowy. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Verobank. Sprawdź, jak to jest.
Myślisz, że jestem zwykłą kostką czekolady, a ja jestem kostką gorzkiej czekolady Wedel. Tak intensywną przyjemność daje gorzka czekolada Wedel. A jeśli masz ochotę na jeszcze więcej czekolady, spróbuj czekolady nadzianej czekoladowym nadzieniem. Nadziana Wedel z przyjemnością.
Za prawidłowe i ostre widzenie odpowiada plamka żółta w oku. Jej głównym składnikiem jest luteina. Dlatego niezbędne jest regularne dostarczanie luteiny do organizmu, aby utrzymać jej prawidłowy poziom. Polecam Państwu coś, co sama stosuję. Maxiluten. Maxiluten zawiera wysoką dawkę luteiny, aż dwadzieścia cztery miligramy, oraz składniki wspierające prawidłowe widzenie, cynk i wyciąg z róży stolistnej. Moim zdaniem Maxiluten to najlepszy wybór dla wsparcia zdrowia oczu.
Maxiluten, numer jeden wśród tabletek z luteiną.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę nowość. Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Nowość Gripex Hot Intense. Działam.
Oszczędź wodę ze zmywarką.
Finish zawsze wybrać warto. Razem świetnie radę dają. Zabrudzenia usuwają. Pusty zlew, zmywarka pełna. Wybierz Finish, czystość pewna. Bosch i Finish współdziałają. Świetnie czystość zapewniają. Kup zmywarkę Bosch, zostaw opinię i odbierz do siedmiuset złotych zwrotu w prezencie. Bosch rekomenduje Finish, numer jeden w Polsce.
Twój wiek to nie mijające lata. To siła, która w tobie drzemie. Podkreśl ją z Nivea Q dziesięć. Koenzym Q dziesięć i kreatyna to podwójny booster kolagenu dla redukcji zmarszczek i jędrnej skóry w siedem dni. Potwierdzone klinicznie. Nowy krem przeciwzmarszczkowy Nivea Q dziesięć. Skóra dla twojej siły. Nivea dla skóry. Zmarszczki? Zapobiegaj z podwójnie aktywnym serum. Redukuj z kremem na dzień i wypełniaj z wypełniaczem zmarszczek. Twoja nowa pielęgnacja od Nivea.
My tu na Podhalu bieramy Activitaminel Senior D trzy. Sakramencko dobry zestaw witamin i minerałów. Activitaminer Senior D trzy mosyczko co trzeba, ale dudków kosztuje mało.
Activitaminer Senior D trzy to bogaty zestaw witamin i minerałów stworzony z myślą o seniorach. Wzbogacony aż o dwa tysiące jednostek witaminy D trzy.
Tak dobrego zestawu witamin jak Activitaminer Senior D trzy, no i starsi górole nie pamiętają.
Activitaminer Senior D trzy. Świetne witaminy, na które cię stać.
Mam pytanie. Powiedziano mi, że pamięta pani wszystkie twarze i nazwiska. Na razie pamiętam każdego pasażera. To jest Magnus Tenstedt. W zeszłym roku był na pokładzie. Miał wykład o roślinach na Wyspach Cooka. Magnus zaginął. Szukam go. I co? Magnus jest na jednej z wysp. Igła w stogu siana. Z pomocą doktora Zandera już nie. Co to ma znaczyć? Co pan tu robi? Proszę mnie traktować jak ochronę. Ustaliliśmy, że ja się tym zajmę. Jestem tu na zlecenie zarządu. Widocznie ktoś miał jakieś wątpliwości.
Was Ihre Motivation betrifft. Was machen Sie eigentlich genau bei diesem Kosmetikkonzern, für den Sie arbeiten?
Co dokładnie robi pani dla tego koncernu? Analizuję rośliny, które Magnus przywozi. Naprawdę się o niego martwię. Wszystko rozumiem. Ból, żałobę. Muszę się dowiedzieć, co z nim się dzieje. Nie wyjadę stąd bez Magnusa. Będę tu siedzieć i czekać, aż się pojawi. Jak mogłeś tak po prostu zniknąć? Wiesz, jak mnie skrzywdziłeś? Kocham cię tak jak dawniej, ale już nie mogłem tak żyć. A ja musiałem. Zostawiłeś mnie na lodzie. Szukasz cudownego leku na wszystkie choroby, ale twojej córce to już i tak nie pomoże. Szukałaś mnie, bo chodziło ci o nas czy o karierę?
Tak bardzo cię kochałam. To powiedz mi prawdę. Dlaczego tu jesteś?
Magnus, die Firma.
W twoim domu. Jak nazywa się ten facet? Klaus Parker. Jest tu na pokładzie?
Magnus!
Magnus. Ten człowiek jest niebezpieczny. Pan Parker? Pan Tenstedt. Zaskarżę pana. Okradł mnie pan. Proszę wyjść. Myślę, że mamy wspólne interesy.